Hej, hej, jak się macie? Ja się cieszę, bo wcześniej niż przypuszczałem przyszedł mi jeden z ostatnich preorderów. Ten tydzień zaczniemy od wymarłej fauny, jeden z najnowszych dinozaurów z Hammond Collection od Mattela. Figurka, na którą długo czekałem, gdy tylko ją zapowiedziano, wiedziałem, że dołączę ją do dinozaurowej odnogi kolekcji, gdyż jest to jeden z moich ulubionych dinusiów. Przed wami Hammond Collection Terizinozaur. Ten ciekawy dinek żył około siedemdziesiąt milionów lat temu na terenach współczesnej Azji. Spory teropod uważany za posiadacza jednych z najdłuższych pazurów wśród dinozaurów. Przypominające ostrze kosy szpony mogły mierzyć nawet siedemdziesiąt centymetrów. Bardzo charakterystyczna cecha tego gatunku. We franczyzie Jurassic Park, Jurassic World, Terizinozaur, dalej zwany Terym, pojawił się w trzeciej części trylogii Jurassic World, Dominion, dodajmy w bardzo fajnej, klimatycznej scenie. Prezentowana figurka bazuje naturalnie na tej wizji filmowej i już od początku sprawia fantastyczne wrażenie. Myślałem, że Tery będzie mniejszy, tymczasem jest to kawał naprawdę sporego, masywnego kloca, gabarytami równającego się z wcześniej prezentowanym przeze mnie Carnotaurem. Zapomniałem, że był to całkiem duży dinozaur. Jest to też zarazem pierwszy opierzony dinek z Hammond Collection, który do mnie zawitał. Na całym ciele znajduje się pieczołowicie wykonana faktura piór. Wygląda to bardzo ciekawie. Nieregularne, ostre opierzenie. Podobnie jak sporo innych dinków z tej serii, także Tery został wykonany z kilku rodzajów plastiku. Dominuje twardy, który zdaje się tak jakby pusty w środku, gdy się w niego popuka. Nie wiem, może faktycznie jest tak wewnątrz troszeczkę pustki, żeby odchudzić nieco figurkę z masy. Kilka elementów wykonano też z nieco miększego w dotyku tworzywa. Bardzo podoba mi się łeb dinozaura, fajnie podmalowany, pysk przechodzi w jakby dziób na końcu. Zdecydowano się tutaj na ten sam myk z oczami, co w innych figurkach z serii. Zatopiona w środku źrenica zdaje się wodzić za nami, gdy poruszamy łebkiem. Całkiem spoko jest tutaj ten efekt. Cieszę się, że ta źrenica nie ucieka, tak jak u tyranozaura. No co prawda, skoro figurka bazuje na Jurassic World Dominion, to teoretycznie Tery powinien być niewidomy, no ale widać pokuszono się na odstępstwo, żeby te oczy wyglądały po prostu ciekawiej. Głowa ma świetny zakres ruchu we wszystkie strony, paszcza naturalnie się otwiera, ładnie wykonano zęby i język, co prawda nieruchomy, ale nic nie szkodzi. Długa szyja ma jeszcze jeden dodatkowy staw u nasady, także Tery może naprawdę rozglądać się dookoła. Może przydałby się tutaj jeszcze jakiś jeden dodatkowy staw, tak powiedzmy w połowie długości szyi, żeby ta ruchomość była jeszcze lepsza, ale myślę, że tak jak jest i tak daje radę. Kluczowe dla tego dinozaura są przednie łapy i te naprawdę świetnie się sprawdzają. Wpakowano tutaj sporo ruchomych połączeń, staw barkowy pozwala ruszać łapą w górę i w dół, jak i odgiąć ją na bok. Staw łokciowy działa również na boki jako skręt, wybornie. No i wreszcie mamy też ruchome nadgarstki, ale i na tym nie koniec, bowiem każdy z trzech przypadających na łapę pazurów ma też swój osobny staw, także pięknie to można pozować, zarówno w pozycji zrelaksowanej, jak i gotowej do ataku. Same szpony to miększy plastik, ale na szczęście nie jest to jakaś chamska, wyginalna guma, nie są one odkształcone już w opakowaniu, prezentują się naprawdę dobrze. Takie elementy z elastycznego tworzywa to rozumiem. Choć figurka została pomalowana w zimne barwy, to pióra na grzbiecie pociągnięto jeszcze na czerwono albo ciemnobrązowo, trudno stwierdzić. No taki dodatkowy kolorek, dodaje to trochę głębi.
Nogi można delikatnie rozstawić na boki, ale dosłownie tak nieznacznie. Ruch do przodu, do tyłu jest na stawach klikających, stawy kolanowe mają taki zakres, robią też za obrót, więc giczoły można tak jakby wykrzywić, żeby Tery wyglądał, jakby wstrzymywał siku. No i mamy jeszcze dwa stawy poniżej, w pełni ruchome stópki. No tutaj jeszcze jeden malutki tyci tyci minusik, niepomalowany tylny pazur. No trochę się to odcina, ale jest do przeżycia. Ogon tradycyjnie dla produktów Hammond Collection jest pakowany osobno i należy go wkliknąć w tyłek. Jest dość sztywny dla balansowania dinozaura, porusza się nim u nasady, jaki można wygiąć bardziej dynamicznie, bo powtórzono tutaj rozwiązanie z wbudowanym w środek drutem. Tutaj tworzywo jest znacznie miększe i wyraźnie da się wyczuć wewnętrzny element. Tradycyjnie zachowuję sceptycyzm wobec nadmiernego wyginania tego drutu w obawie przed złamaniem. Wiadomo, każdy drut prędzej czy później się wyrabia, no ale od czasu do czasu można chyba spokojnie sobie tym chwostem machnąć. Jak widać, Tery jest bardzo pozowalny, spora ruchomość łap robi z niego jeden z lepiej ustawialnych modeli z serii, potrafi wyglądać jak łagodny roślinożerca, spokojnie skubiący roślinki, jak i agresywnie broniący swojego terytorium dinozaurowy odpowiednik Wolverina. Figurka jest bardzo ekspresyjna i spokojnie można z nią pójść nawet w wariackie puski, średnio licujące zwierzęciu. Nie no, Hammond Collection, jak i bardziej jakieś tam high-endowe figurki dinozaurów to obecnie prawdziwe spełnienie marzeń miłośników wymarłej fauny, którzy w dzieciństwie bawili się głównie bazarowymi, gumowymi dinozaurami. Prawdziwy upgrade doświadczenia. No to jeszcze na koniec ujęcia porównawcze z innymi moimi dinusiami. Tery jest nawet ciut, ciut większy od Carnotaura, dalej z Indoraptorem, w otoczeniu mniejszych gabarytowo modeli Ankylosaur, Velociraptor oraz Dimetrodon. No i razem z Rexy, przy której zdaje się być bardzo delikatny, no ale tak jest prawie ze wszystkim. Rexy to do tej pory jedna z bardziej okazałych figurek serii. No i jeszcze może wyjście poza tematykę, coś ze świata Transformers, Studio Series osiemdziesiąt sześć Grimlock. Cóż mogę powiedzieć, Terciu spełnił całkowicie moje oczekiwania. To bardzo dobra figurka z nielicznymi drobnymi mankamentami, które w ogóle nie odbierają mi przyjemności obcowania z nim. I w sumie wydaje mi się, że póki co to chyba mój ulubiony model z Hammond Collection, który chyba przebił nieco pod tym względem Carnotaura. Po prostu robi wszystko bardzo dobrze i chwała mu za to. Polecam bardzo. Dobra rzecz. I dzięki za uwagę. Życzę wszystkim oczywiście miłego nowego tygodnia i do usłyszenia już wkrótce.